Pomysł filmu Homo father narodził się na początku dwa tysiące piątego roku, kiedy to w Polsce od kilku miesięcy prowadzone były różnego rodzaju parady równości, jakieś kampanie przeciwko homofobii. Stwierdziłem, że w sumie w Polsce nie powstał żaden film o homoseksualistach poruszający problem istnienia homoseksualizmu w Polsce, problem homoadopcji. I przy jednej z takich rozmów z Bodo Koxem i z Dawidem Antkowiakiem stwierdziłem, że fajnie byłoby zrobić film o gejach w polskiej rzeczywistości.
Postaram się być, ale nie wiem.
Ona ma wpaść na siedemnastą. Jakbyś mógł się postarać.
Dobrze, to jak się jeszcze raz postaram się zęby umyć.
Bardzo fajnie było.
Kiedy reżyser zaproponował mi rolę homoseksualisty w swoim filmie Homo father, uznałem to za wielkie wyzwanie. A z drugiej strony też obawa, czy, czy sprostam temu wyzwaniu, ponieważ nie mam zbyt dużej wiedzy na temat homoseksualistów. Raczej w moim środowisku są sami heteroseksualiści. I wszystko, co robiłem w tym filmie, właściwie było intuicyjne lub podpatrzone w mediach czy na filmach o homoseksualistach. Cześć!
Cześć.
E, <clears throat> jak tam w pracy?
Zmieniłem się.
Super, kochanie, cieszę się. Zrobię ci herbaty? Zrobię ci herbaty.
Słyszysz, co ja powiedziałem?
E, z cukrem czy bez? Może z cukrem lepiej, bez, nie wiem, niezdrowo.
Co to jest za torba? Pomyślałem, że to fajne wyzwanie dla mnie, aktora amatora. Ucieszyłem się z tego, chociaż oczywiście gdzieś tam obawa była. Piotrek mówił, że to ma być komedia, komediodramat w sumie, wiesz, ale taki ciepły dosyć, nie, film. Ale bałem się, że może być to jakoś tam przerysowane w pewien sposób przeze mnie, bo, bo nie znam trochę tematu. Nie uciekam. Ja się chowam. <laughs> I tak będzie super.
Dobra, dobra, zróbmy przebitkę.
Myślę, że to jest najlepszy film Piotrka. Zdecydowanie najlepszy, najpra- najbardziej prawdziwy, najbardziej spontaniczny. Kręcił go po prostu, bo chciał nakręcić taki film, taki miał pomysł. To, co z tego filmu wyszło, myślę, że w jakiś sposób przerosło jego oczekiwania. I teraz cichutko.
Jedziemy.
I teraz cichutko. I teraz przytul mocno. Przytul mnie mocno.
Przytul mocno, mocno, mocno. Na ręce, na ręce, no, mocno.
Mocno mówię, no kręć to, to.
Mocno, gramy, gramy.
Już cię nigdy nie zostawię.
Nie, to ona się wyrywa cały czas.
Amelka, no bo musisz, wiesz, musisz ją przytulić mocno, nie wiem. Kręciliśmy chronologicznie. To było chyba w marcu. Wiedziałem, że na bieżąco muszę dopisywać każde kolejne ujęcia. Nie było żadnej improwizacji, były po prostu sceny rozpisane. Wiadomo, że tam aktorzy od siebie też dodawali, jakby ugłaskiwali te role, starali się wcielić w nie i wiedzieli, że niektóre teksty lepiej zabrzmią wypowiedziane w ten sposób, a niektóre teksty trzeba całkowicie zmienić i to było na zasadzie konsultacji ze mną.
Poprawnie mówić?
No poprawnie wymawiać kluczowe słowa.
Jakie słowa?
No przecież.
Przy pisaniu scenariusza raczej starałem się zachować taką świeżość. Nie, nie chciałem wchodzić w jakąś literaturę dla homoseksualistów, czy jakieś filmy o homoseksualistach z zagranicy. Chciałem opowiedzieć to po polsku, z pełną świeżością.
Gejowska, nie gejowska. Miłość to miłość. Jak będzie szczera, to dziecko będzie szczęśliwe. Bo nie ma nic gorszego niż wychowanie dzieci bez miłości. Powinieneś to wiedzieć.
Budując postacie, bazowałem na zwykłej rodzinie heteroseksualnej, bo obrałem sobie taki podział, żeby bardziej skontrastować ten problem w ich związku, gdzie jest mężczyzna, jest mężczyzną, pracoholikiem, kobieta, bardziej wrażliwa część tego związku jest kurą domową, która jest stłamszona przez tego mężczyznę, zamykana w domu i też tęskni do tego, żeby obnieść się ze swoją miłością, z tą miłością homoseksualną, na którą świat zewnętrzny nie jest gotowy jeszcze.
No cześć, skarbie.
I co dostałeś?
No jeszcze nie wiem, po pracy mam do niego zajrzeć.
Jak po pracy?
No właśnie dlatego dzwonię. Słuchaj, czy my możemy przełożyć solarium na sobotę?
Dobrze, to jest ważniejsze. Masz rację. Trzymam za ciebie kciuki.
No, yy, papa.
A buziaczki?
W pracy jestem.
Buziaczki?
Bardzo dobrze, że ten film powstał, ponieważ mam wrażenie, nie wiem, przynajmniej ja nie znam chyba żadnego filmu polskiego, który, w, który opowiadałby o związkach homoseksualnych i na dodatek jeszcze o wątku homoadopcji.
Zameczki takie. Zameczki nawet.
<laughs> Nie, nie może mówić akcja.
Zameczki.
W ciągu trzech czy czterech dni nakręciliśmy te sześćdziesiąt procent materiału, aż doszło do spotkania z dzieckiem, bo film opowiada o problemach homoadopcji w Polsce i w momencie, gdy pojawia się dziecko w tym związku, dziecko stanowi problem i tak samo było u nas. Gdy dziecko pojawiło się na planie, stanowiło bardzo duży problem, bo o ile pracuje się z aktorami, których można wykorzystywać przez dwadzieścia godzin nawet na dobę, tak z trzyletnim dzieckiem jest troszkę gorzej. Dwie, trzy godziny to było za dużo dla dziecka, dlatego w pewnym momencie załamałem się psychicznie i nerwowo. Dziecko chciało jeść chipsy, spać, ale nie grać w filmie. I musieliśmy przesunąć zdjęcia o trzy miesiące. I jeszcze raz. Zamknij buzię i uszy. Uszy. Uszy.
I jeszcze raz, jeszcze raz, i ostatni raz. Amelia, popatrz na wujka, patrz jaki śmieszny wujek, zobacz, <laughs> hehe, patrzcie. Ej, zobacz co robi wujek. Zrób tak jak wujek.
Zrób tak jak wujek, ostatni raz.
Puść, puść, puść drzwiczki, puść drzwiczki. Chodź. Puść drzwiczki, nie wolno. I trzy miesiące później spotkaliśmy się już z pełnym scenariuszem. Od samego początku najęliśmy operatora Jacka Hamota, który tym razem prowadził kamerę. I od samego początku te sceny, które już, już nakręciliśmy, kręciliśmy powtórnie. Dziecko było troszkę starsze, przećwiczone, miało wszystkie teksty i zagrało rewelacyjnie. Także film w, nakręciliśmy w ciągu sześciu dni od początku do końca. Amelia.
Amelia? Amelia?
Amelia, tuś Amelia.
Amelia.
A coś tatuś.
To, że zaczęliśmy kręcić film po raz drugi, kilka miesięcy po tym, jak zrobiliśmy sześćdziesiąt procent materiału, wpłynęło bardzo pozytywnie na całą ekipę, na aktorów, którzy mieli już przećwiczone swoje teksty, którzy wiedzieli, co grają, wiedzieli, jak grają, mieli kilka miesięcy na przemyślenie tych ról i jeszcze uplastycznienie tych dialogów w ich ustach. Dlatego myślę, że dużo prościej było realizować powtórnie te sześćdziesiąt procent materiału. Z drugiej strony aktorzy, którzy nie są homoseksualistami, a grali bardzo odważne sceny kochanków w wannie, gdzie przytuleni do siebie myją sobie plecy nawzajem, musieli jeszcze raz kilka godzin spędzić w tej wannie, no to już tak troszkę z niesmakiem do tego podchodzili. Ale udało się, bo to są koledzy i myślę, że dla dobra filmu zgodzili się na te sceny i za drugim razem poszło to dużo łatwiej.
Słuchaj, ja ci już tyle razy mówiłem, ja nie chcę wracać do znajomości z przeszłości.
Bo tak.
Dobrze?
Bo ty masz znajomych. Masz pracę, masz kumpli w pracy, a ja siedzę jak ta p***a w domu.
Eee.
Czasem z matką się spotkam raz na ruski rok. Weź się postaw w mojej sytuacji.
Słuchaj, a czy ja ci bronię pracować?
Ja akurat miałem to szczęście, że moim filmowym partnerem jest mój prywatny, dobry kumpel. I myślę, że to, że się kumplujemy, pozwoliło nam na to, żeby mniej wstydzić siebie nawzajem. Heteroseksualni kumple, kiedy mają leżeć razem w łóżku, kiedy ja miałem leżeć na jego gołej klatce piersiowej, zwykle reagują zażenowaniem, zawstydzeniem. Jest to sytuacja mało komfortowa. Ale przez to, że, że się przyjaźnimy i, i lubimy i mamy poczucie humoru podobne, to było nam łatwiej e, grać e, te trudne sceny dla nas, czyli takie te zbliżeń. Podoba ci się?
<laughs> Twój blowjob? Przecież wiesz.
<laughs> Nie, durniu. <laughs> Ta sekretareczka.
Gabi, przestań.
No skąd mogę wiedzieć, czy mnie nie zdradzasz na boku z jakąś zdzirą?
Jaką zdzirą? Ty jesteś moją jedyną zdzirą.
Film, z tego co sobie przypominam, pierwszy właśnie taki poważny pokaz miał w, na festiwalu w Gdyni, ale o dziwo dostał się do konkursu Kina Niezależnego i jakież było moje zdziwienie, kiedy dostał tam nagrodę specjalną jury.
Mam tutaj nagrodę dla e, pana Piotra za e, osiągnięcia i za, e, za film Homo Father.
Dziękuję bardzo, naprawdę brak mi słów. Dziękuję. Po nagrodzie w Gdyni każdy film, który został w jakimś stopniu tam wyróżniony, brał udział w konkursie, który był jakby kontynuacją tego konkursu w Gdyni, w konkursie filmów niezależnych w telewizji publicznej. Ja też dostałem taką propozycję, że mój film będzie tam wyemitowany. W tym samym czasie zmienił się ustrój rządzący w Polsce i na stanowisku prezydenta pojawił się nowy prezydent. I jakoś od tego czasu dziwnie zaczęło się dziać z moim filmem, bo ten pokaz w telewizji publicznej nie wypalił. Film został wypchnięty.